<laughs> Dobra, nieważne, ja już się przywitam. Cześć, witajcie moi drodzy, to ja, a mój brat, ponieważ miał mini usterkę, dzisiaj nagrał Brawl Stars na moim telefonie, tak?
Mhm.
Bo mój brat miał mini ustereczkę ze swoim telefonem, ale to nic, moi drodzy. Dobra, mordo, masz tu mój telefon do dyspozycji, Zagraj sobie na moim telefonie.
Dobra.
Ja już nie przeszkadzam, subskrybujcie jego kanał.
Mhm. Dzięki, że użyczasz mi swojego telefonu.
<laughs> O Jezu, ale w ogóle mega fart Szymix przyniósł, bo Penny trafiłam przed chwilą, nie? Co nie, Szymi?
No.
A kim grasz, Frankiem? Dobra, to...
Skąd wiedziałaś?
Dobra, nie przeszkadzam w odcinku, nagrywaj sobie.
Okej. Niszczymy sobie skrzyneczki. Zbieram cubesy. W ogóle nie wiem, co mam powiedzieć. Ale szybko mu się ten ładuje amunicję.
No, mega.
Wiem, tak jak samo jak El Primo.
Szymi będzie chwilowo nagrywał na moim koncie, moi drodzy, ale oczywiście na jego kanale będą te odcinki, tak, Szymi?
Mhm.
Więc spoko.
O, Poko. Akurat jak powiedziałaś spoko, to pojawił się u mnie Poko.
Spoko, spoko.
No. Gabriel, po co?
O Jezu, Gabriel!
<laughs> A masz, gnojku!
Jak oglądacie Królowie Życia, to wiecie, o co chodzi z Gabrielem.
Gabrielka, królowa życia.
No.
Aż. O nie, kruk zaraz mnie wybije. Mam 500 HP! A niech to! Musiał mnie ból zabić.
Spoko tam.
O, zero. Jak się zasmucił.
To nic tam.
Żółte zęby.
Możesz Penny grać, bo... <laughs> No wiem. Możesz Penny grać, bo mam na nią pierwszą rangę i sobie możesz zagrać.
Okej. Okej, gramy sobie. W ogóle jak gram sam, bez ciebie, to tak nie wiem, co powiedzieć kompletnie.
Nie no. A, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale Szymka, nie?
I na twoim też łapeczkę w górę.
No, łapeczka w górę, subik u nas, bo ja zbieram na 30 subów, a Szymi na 20, tak?
Tak. Mam wie.
A, i w ogóle gratulacje, bo ktoś zasubskrybował wczoraj Szymiksa i ma 16 subów.
Powaga?
No, sprawdzam twój kanał.
Może to ty, bo mnie nie subskrybował.
Nie, ja cię subuję od początku.
Kurde, Rico ma jakiegoś cholernego fokusa na mnie. A masz.
Poważnie?
No cały czas za mną biegnie.
Jaki fokus w ogóle, nie? Ale dobra, zrozwalaj ze skrzynki. Uważaj.
A masz!
Jak mu dałeś? Uważaj, uważaj.
O nie!
O co? O nie!
Nie! Zostaw, zostaw mnie!
Nie! O nie! Dobra, ej, ale to był niefart.
No czemu? Czekaj. Bo...
Ale to był niefart.
Zero?
0.
Za dziewiątą rangę?
No bo patrz, jaką ja mam rangę na Penny.
Nie.
0 na 10. Mam pierwszą rangę na nią.
Biedna Penny. <laughs> Zabawa Penny w XXI wieku, baw się!
<laughs> O nie wiem. Dobra. No i w ogóle, to Szymi sobie teraz bierz rangę, tak? Okej.
No. Trochę mi smutno.
No właśnie nie wiem dlaczego, ale Szymek miał tak zapchaną pamięć, że jak chcieliśmy już się skończyć, nie? To powoli kończyć, to przerwało mu samodzielnie film i powiedziało, że pamięć.
No. Że trzeba usunąć plik, bo pamięć jest pełna.
No i w ogóle, ale i tak fajnie wyszło. I ja mówię do Szymka takie coś. Dobra mordo, nie przejmuj się, nagrywaj na moim tele, wrzucimy na twoje konto. Więc jak będzie Szymix nagrywał odcinki z Brawl Stars, będzie do dyspozycji mój telefon, tak Szymi?
No.
Ja oczywiście to pomagam. A i w ogóle zapraszam na Szymi, nie wiem czy to dobry pomysł, ale na odcinku rozwala swój stary telefon i kupuje nowy, bo on ma gwarancję, tak?
Kanał. Tak, jeszcze niestety mój głupi grat jest w sprzedaży.
No, ale jak nie będzie, to Szymi będzie mógł wymienić sobie telefon.
No, tej, na najnowszego Huawei'a.
I Szymi sobie rozdupi swój stary telefon.
Albo oddam tacie, bo przecież on chciał.
No. Znaczy ja mu...
Ale jestem w jednym fokusie.
Co to za fokus?
Ty gnoju śmierdz...
Zginie.
A idź po tą strefę, gnojku.
I jeszcze napisało, że to ty zabiłeś.
No bo ja zabiłem, ja go cały czas cisnąłem po ryju.
I bardzo dobrze.
A masz. Fajnie się gra na twoim koncie.
No. Ja takie coś.
O, bu.
Otwieram sobie, moi drodzy, tego Big.
No masz.
O, dobra.
Mam ulta, jej.
Dobra. Tego Big Boxa. Znaczy nie Mega Boxa, tylko Big... No chesta,
No kurde, jaki głupi tik.
tego fioletowego chesta, co nie? No i na luzie.
Plus 2.
Otwieram sobie. A tutaj co? Penny.
Penyś. Wow. Congratulations. Dobra, ciśniemy po drugą rangę.
A wiesz, no ja...
<laughs>
Szymi dzisiaj wciska drugą rangę na Penny. Możesz też Frankiem sobie zagrać. Wybieraj sobie postacie w sumie jakie chcesz. Ale ja się cieszę, ponieważ mam już wszystkie super rery i rery. No i to jest właśnie fajne.
Jeszcze tylko Karla brakuje.
No i wiecie, co jest najgłupsze?
<laughs> Powiedziano! Czyli tak.
To jest najgłupsze. Pomyślcie sobie. Brakuje wam jednego super rera?
A dostajecie epika.
No właśnie, i dostajecie cały czas epickie. I ja tak miałam, dostawałam cały czas epickie.
A masz.
Na początku Bibi, później Piper, później Franka. W końcu się wkurzyłam, otworzyłam tego fioletowego
A masz Franki. Ale Frank, ale biedny Frank. Jaki fokus od ludzi.
tego fioletowego Big Chesta i trafiłam Penny.
A masz.
Ale nareszcie, ja się mega cieszę.
Zostaw mnie, proszę. Ja jestem niewinny.
No, niewinny.
Właśnie, jestem niewinny.
Ile będziesz nagrywał? Tak z 10 minutek?
No, 10.
Dobra.
O nie, Tika łeb tu idzie. Przyjechał gnojek. A masz.
Będziesz tak...
Fokus na Rico.
Zagraj sobie też tryb duo, zadymę możesz na robotach grać jak chcesz.
A masz. A masz. O, zabiję Tika. Znaczy tego. Co?
Co się stało?
Równocześnie się zabiliśmy. Cały czas dostaję tak mało pucharów.
Plus 4 za piątą. Normalnie z Frankiem dostałabym 0 lub plus 1 czy coś. Ale nie wiem.
Ja ci wbijam skrzyneczkę.
Naprawdę? No właśnie i...
No, dlatego gram Penny, bo tam...
No.
Na moim kanale znajdzie się specjalny odcinek, moi drodzy, w którym ja będę otwierać swojego pierwszego mega boxa. Nie Big Chesta, tylko mega boxa, tego największego z największych. <laughs> Na moim kanale znajdzie się taki odcineczek.
No nie.
Zobaczycie, jak to wszystko wygląda.
Bibiś! Czekaj, Bibi chce mieć ze mną teama. Patrz. Zostaw mnie. Patrz, ona chce mieć ze mną teama.
Bibiś tylko udaje, zaraz ciebie trzepnie tą pałką.
I wylazł i wylecę. Ewa, idź, idź. A idź, kurde.
Ona takie, chciałam tylko odejść.
<laughs> A idź, Bibi. A masz.
<laughs> Właśnie,
Napiszcie w komentarzach waszą ulubioną postać.
no, napiszcie. Nie, nawet to nie na przykład jak nie macie mityka albo legendy, to też napiszcie. Nawet waszą taką najulubieńszą. Nie musicie z tych, co macie.
No. Albo możecie sobie wybrać kategorię. Na początku za pucharki postać ulubiona, później z rzadkie, później superery, epiki, mityki. A jak to woli?
No.
Tam jest Bu, widzę cię.
Zabiję gnoja.
Masz. O nie, gdzie jest Bu?
O tutaj, widziałam go w krzakach.
Boję się, boję się. I zamyślałam, że on tu jest. A nie, bo tu.
On się klepie.
A masz! Bu z Bu.
Co? Ale zabiłeś epicko.
A masz, zaraz cię znowu zabiję. A, zabiję kolejnego Bu.
No i nice, to jest SZYMIX. Już wielka trójka.
A masz.
Co?
<laughs> Jak cisnę!
Jak ciśnie ich, nie? Już Tarę pocisnął, nieźle.
Jaki... A! Nie widziałem, że to jest mina.
O nie. To już będzie teraz trudne.
Biegam sobie w koło, niech wyjdzie śmiało.
Patrz, nawet on ich nie widzi, nawet ta twoja armatka, nie? Czyli on musi być mega daleko. Podejrzewam sprawdzić krzaki, które są gdzieś tam dalej.
O nie. Rudy kamper.
Szymi, to są świeczki.
Wiem, widzę.
Dziwne.
Kurde, gdzie ten typ jest?
No się tak się też...
Strefa jest tak blisko, a armatka go nie widzi.
Okazuje się, że nie gra.
O Jezu, to jest Tara!
Tarka!
Tara Gnojara.
O, Szymi rozgromił system.
<laughs> Tara jest w ogóle...
Plus 10.
Yeah! Wow, druga ranga.
Druga ranga!
Na pewno jest.
Szymi, piona, patrzcie, jak on rozgromił system.
O, yeah. Ale zwaliłem lamusów na ryj.
No. I skrzyneczka.
Co dropnie? Halo, lagi. Pam!
Pamko, co? No co? Co?
Jaka beka! Ja pierdzielę, jaka...
No co? Co to ma być, no?
Dawać Mortisa jeszcze! Ja pierdzielę, ale ma naładowane konto.
Co to ma znaczyć? No co? Dzisiaj trafiłam... Co? Szymik Sofart! No patrzcie na to. Wczoraj Frank. Dzisiaj Pam.
Jeszcze Penny!
Penny, no co? Dzisiaj jeszcze Penny. Ja pierdzielę, co to było?
Jeszcze Leon, dawać Leona.
Szymek takie coś. Pam. Pam wyskakuje, <laughs> nie.
Jaki...
Co? Jaki cringe, nie?
Des cringe.
Co to miało być? Co to miało być, moi drodzy, ja się pytam. Słuchajcie, ja wam powiem jedno, kurde.
O, tik.
Wczoraj trafiłam Franka.
Dzisiaj Penny i jeszcze tu Pam, nie no to jest... Ej, to jest mega, nie, Szymi?
Przesada, gnoje! Ja nic!
To jest... Co to ma być? Jak oni Ja w to nie wierzę, nie, wszystkie epiki.
Świamy być.
Ja w to nie wierzę.
Się nie zesraj.
No właśnie się zesram, bo to jest takie... To jest taki cringe.
Koń!
Patrz, to SZYMIX Gamer Pro macie zasubskrybować na waszych kontach, będzie trafił postacie.
Cringe! Właśnie, proszę was.
No.
Jestem dobrym graczem. Chociaż jestem ciotą, która nie ma w ogóle postaci, ale jestem fajny.
Nie no. Ale co to? Słuchajcie, powiem wam jedno. Brawl Stars jest...
Pam!
Wczoraj trafiłam Franka.
Gnoje Pam!
Cieszyłam się. Jakieś godzinkę temu trafiłam Penny. I teraz otwieram skrzynkę i się I godzinkę temu, nie no dobra, jakieś 15 minut temu.
Godzinkę?
I Szymek pem! I pem wyskakuje!
Pem, pem, hikos, pem!
Pim, pim, goes pem! Ale nie no, co to miało być?
Cringe.
Co? To jest jakiś cringe, nie? Teraz no to co, zbieramy na mityczne?
No, teraz tylko tik.
Dwie postacie.
No come on, jaki fokus?
Dwie postacie.
Gnoje.
Słuchajcie, dwie postacie.
Tik.
Dwie postacie w jednym dniu. Dwie postacie aż. Ja w to nie wierzę, nie? Ja w to nie wierzę. Osobiście.
Ale pierdolisz tymi postaciami.
No właśnie tak, no jak z karabinu, pomyślcie, wczoraj Frank, dzisiaj Pam i dzisiaj Penny.
Po prostu jak z karabinu.
Czy to jest normalne? Że dropię Penny, dropię Pamkę, a ja myślałam, że w Megaboxie coś dropnę, nie?
W Megaboxie Mortis.
I tak... A no, mityka na stówę jakiegoś w Megaboxie, nie?
Ale
Jak tutaj ze zwykłych i z Big Chesta strzelam tymi postaciami, no to to musi być to, nie?
piu, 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 pam, mama odkurzy.
Ile się mi jest tam minut?
11, dobra, to ostatnia runda.
To jest ostatnia rundka.
Zagadałem się.
No i to jest mega cringe. Ja też mogę wrzucić na swój kanał też ten odcinek, czy nie?
Nie, bo jest ze mną.
No dobra, w sumie. No, dobra, to jest odcinek Szymiksa, więc znajdzie się na jego kanale.
Dzisiaj widzisz mi wszystkie trzy przysługi.
No pomyślcie, ja sobie
A dzisiaj sobie zrobiłem śniadanko.
dropnęłam sobie Penny.
Penny gówno.
Teraz Pamka, wczoraj Frank, no to jest nienormalne.
Tara dupa. A, zabiłem Tarę i co, stara krowo?
Co się tu odwala? Co się tu odwala?
Bo, dzień dobry.
Ja w to nie wierzę, nie?
Naplułaś sobie na ekran. A masz bu. Trzymam bulicho pod strefą.
Oglądajcie SZYMIX YouTube, bo odcinek jest kozacki teraz, nie? I wygrana, nowa postać.
No teraz tak. Walę tymi postaciami jak z karabinu. Znaczy ja, bo ty nie trafiasz, tylko ja.
Znaczy, Szymi mi trafił Pam i Franka. Teraz tak otworzył te skrzyneczki. Znaczy, ta skrzynka co Pam, to akurat ja już wcześniej sobie na tą skrzynkę zapracowałam, tylko Szymek po prostu mi zdobył dodatkowe te cuby i w ogóle.
Bu!
Ale odcinek jest kozacki, nie?
Mam rację. Ja jestem zbyt dobry.
Szymi jest zbyt dobry. Szymek?
Czemu ja muszę trafiać te postacie na czyichś kontach, a nie na swoich?
No właśnie, znaczy to jest wszystko przez to, ponieważ ja mam, moi drodzy, już prawie 5000 puszek i trafiam te postacie jak szalona, dlatego w sumie, nie?
I to jest wyjaśnienie, i to jest, no to jest, no i po prostu, no pomyślcie, jeden epik, już wszystkie epickie, wszystkie rery dzisiaj, kurde.
No nie wiem, czy to przez... O, Frank! Franki! Franki, zostaw mnie! Nie! Nie, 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 nie.
Brakowało mi tylko Pamki i Penny i dzisiaj te postacie mi się dropnęły, nie?
Nie, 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 nie. O Jezu, ale fokus. Jezu, ja muszę to obejrzeć.
Ja w to nie wierzę, nie?
Muszę to obejrzeć. Dawaj, dawaj.
Ej, Szymi, dawaj, wyłączaj, bo już da.
Okej.
Dobra, to się pożegnaj.
Druga ranga na Pam, yeah.
To się pożegnaj najwyżej.
Bam!
Patrz, jaki ona z grubym pulpetem.
Pulpet, a w ogóle zobaczcie, co Tik ma.
<laughs> Odkurzacz. Kleszcz.
Klesz ma w dupie jakiś papierek. Dobra, ja się żegnam, do następnego, cześć.